Siemanko, z tej strony Koksu Gameplay i to jest czternasty odcinek z tej serii. Mm, tak. Na razie nic nowego nie dodali. Yy, nie ma parkura nadal, nie ma tutorialu. Mm, z, z, sorka, co ja gadam. Jest tutorial, ale nie ma parkura nadal. A, no, więc nie ma na razie informacji. A na każdy sam nie ma ym, tych ludzi, to wejdę na drużynę. Ja mam. Oj, oj, oj. Wszędzie są czerwoni. Ym. O nie, o nie. A my, ma, my mamy rangę młodszy szeregowym. Na razie. Potem może będziemy mieli starszego szeregowego. O nie, o nie. To już. Ym, dobra. Chciałem rzucić granata. Pięknego. Oj, oj, oj. Czy go zabijemy? Zabiliśmy go. No okej. Okay. Mm. Teraz więcej niebieskich przychodzi. Mm. No fajnie, gdyby tą ochronę spawnową trochę na o dwa sekundy dłużej zrobili. Poczekajmy. Dobra. Nasz granat nikogo nie zabił. Ale spróbujemy zabić karabinem.
Ach. Nie. Ech. To tam w rogu to kłamie, bo patrzcie, ile jest na serwerze, a ile w rogu. To ogromnie kłamie. No nie, no nie. O, jak one tymi granatami srają ciągle. <coughs> Sorka. Czekajcie. O, mamy szansę, mamy szansę, mamy szansę. O, nie ma. Ale y, mam taki plan, żeby rzucić y, w tą kubkę granata. One będą myśleli, że gościu, in, że sojusznik rzucił, a ja ich wszystkich zabiję. Ciekawe, czy ich zabijemy. Zabiliśmy trzech graczy. Mówiłem wam, że granaty to dobra taktyka na przeciwników. Okej, zabiliśmy. Mamy cztery ym, popularności. Teraz mamy nadal rangę młodszy szeregowy. A ja szybko sprawdzę. Sorki, złą komendę. E, trzydzieści. No. Czekajcie. Mm, tu potrzebujemy e, sześć. Mm, czekajcie, ile miałam? Mm, dwieście trzydzieści dwa. Potrzebujemy mm, sześćset osiem, sześćdziesiąt osiem, tak. Potrzebujemy sześćdziesiąt osiem na y, tego fe, y, popularności na starszego szeregu. Okej, a użyję znów tą taktykę rzuć granata i zabij. Zabijmy kogoś. O, zabiliśmy jednego gościa. Już nie mamy granatów, niestety. Nie wiem jak, e, nie wiem jak, czemu ciągle muszą rzucać tymi głupimi granatami. Ale niestety muszą. Czerwoni to są e, jakieś dzieci granatów. No. Ale trzeba po prostu grać. Nie będę ich wyzywał, żeby dostałem bana za dzieci, dziecko granatów. Rzucę im granata, one chyba... Nie, nie, nie za... A, zabiliśmy jednego gracza. O, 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 o. Zabijemy go?
I weźmy medyka i idziemy z granatem. Okej. Okay. Czekajcie, sprawdzę. sześć minut. Yy, spoko. Czekajcie, sorka, sorka. Hmm, coś mi się nie działo. A nie, jeszcze na... A, może? Czekajcie, czekajcie. Chyba zobaczę takiego skilla. Chyba y, mam takiego skilla. O, zabijemy go. Nie. Nie zabiliśmy go. Ale za to... Oj. Ile granatów, ile granatów. Ja pierdolę, skąd ja... Skąd one ma... Czekajcie, sekundkę. Hmm, skąd one mają tyle granatów? To nie rozumiem. Okej, ile zabijemy? Ile? Zabiliśmy jednego. To szkoda. Okej, wsparciem teraz. Jedziemy wsparciem. Okej, wsparcie pomaga. Wsparcie to wsparcie. Teraz znów taktyka rzucenia granatem. Okej, zabiliśmy go, ale uciekamy. O, o w ten tum ile zabijemy? I zabiliśmy nic. Ym, nie wiem czemu nic nie zabiliśmy, ale powinniśmy kogoś zabić. No ale niestety, niestety, niestety. Robimy okay, medyk. Rzuciłem im granata, powinno ich trochę zabić. O tak, zabiliśmy gracza jednego. Zabijemy go. Nie, nie zabiliśmy go. Za to rzucimy im flashbanga.
O, granat. Okej. Się przeładowywuje. Mm. Medyk. A ja sprawdzę, ile nagram. A dziewięć minut. Yy, czekaj. Ja tylko szybko jeszcze zarekognosuję. Mm. Mm, mm, mm. Tak, pustynia. To jest bardzo dobra. A tak. No więc, jeśli wam się ten odcinek spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Tak, no, więc ja się z wami żegnam. Siemanko, pa. Siemanko, pa.